Cześć, siemanko, witam Was bardzo serdecznie dziś znowu z naszego przydomowego ogródka, w którym wczoraj zaczęłam robić tą grządkę, o której Wam mówiłam w ostatnim odcinku. Przełączę się. Wczoraj zaczęłam sobie już pielić tą grządkę, teraz muszę dokończyć pielenie, a potem wyrzucić tutaj z tej strony przy desce, przerzucić tą całą ziemię tam, w tamtą i wtedy będę mogła naprostować tą wygiętą tutaj dechę. Druga sprawa, którą zrobiłam, to to, że chcę tutaj zrobić skalniaczek. Na początku, jak robiłam to wejście do folii, możecie to zobaczyć na jednym z naszych wcześniejszych odcinków. To pomysł był taki, żeby tu był skalniak właśnie. Niestety wtedy mi się te rośliny kompletnie nie przyjęły. Przeważnie miałam w tym miejscu aksamitki, ale one po prostu troszeczkę za wysoko wyrastały i za każdym razem, kiedy musiałam zamykać czy otwierać te drzwi od folii, to te aksamitki po prostu wchodziły w drogę i no i to nie było za fajne dla nich. Także zabieram się teraz za, chyba najpierw wsadzę tą, tą roślinkę tutaj, a potem będę sobie robiła dalszy ciąg tych tutaj prac przy tej grządce. Mam tą roślinkę, którą chciałabym tutaj posadzić. Nie wiem, czy wy wiecie, jak to się nazywa. Ja nie mam pojęcia, nie mam na, głowy do, do nazw roślin, kompletnie nie potrafię zapamiętywać. Ale chciałabym ją po prostu tutaj posadzić, bo ona jest płożąca, ona nie idzie w górę i przez to nie będzie mi tutaj blokowała właśnie otwierania tych drzwi. Jedna praca wykonana, prezentuje się tak. Jeszcze wymieniłam tam kamienie, żeby było ładniej. No, także tu jestem zadowolona. Tutaj przyjdą jakieś kwiatki. Zobaczymy, bo miałam w zeszłym roku tutaj mieczyki, ale nie wykopywałam cebul i obawiam się, że nie przetrwały. No zobaczymy, jak coś tam będzie wychodziło, to będzie super, jak nie, to nasadzę coś innego w tym miejscu. A teraz się zabieram za czyszczenie tej grządki.
Całkiem sprawnie mi to poszło. Roksiała pomagała. <laughs> No, yy, także tak, to jest zrobione. Teraz postaram się właśnie w tych najbardziej wygiętych miejscach wyciągnąć trochę ziemi, tak żeby móc dopchnąć te deski w stronę do foliaka. No dobra, teraz Wam będę trochę sapała do mikrofonu, no ale trochę wysiłku to kosztowało. E, widzicie, strukturę ziemi mam całkiem ładną, muszę się Wam pochwalić. Wszystko takie właśnie pulchniutkie, ale tu był sam kompost dosłownie, e, <laughs> tu nie było żadnej innej ziemi. No i tak, deski wyglądają w ten oto sposób. Tak, wiem, powinnam je wymienić. Nie dość, że są takie, takie chudziutkie, to jeszcze są przegniłe. Ale ja z tą grządką nie wiążę jakichś długich planów. Ona ma tutaj wytrzymać tylko tyle, co ta folia tak naprawdę. Znaczy folia rokuje na jeszcze parę lat tak naprawdę, bo jest cały czas w dobrym stanie. Ale chyba te deski po prostu będziemy wymieniać kiedyś tam z czasem na coś grubszego. W tej chwili nie mam takich desek, nie będę specjalnie kupowała, bo bez sensu, może kiedyś trafi się okazja, wtedy się wymieni na jakieś takie, taką grubą dechę, albo nie wiem, jakiś, z jakichś krawężników to zrobimy, czy z czegoś tutaj, żeby już tak było może bardziej na stałe. Na chwilę obecną chcę to tylko po prostu wyprostować, żeby no po prostu ładnie, łatwiej tutaj się kosiarką przy tym jechało, żeby te słupki tak nie wystawały i nie haczyły. No i żeby było też bardziej tak ładnie. Teraz szczerze mówiąc troszeczkę się zastanawiam, jak ja mam tutaj to zrobić, żeby tego już całkowicie nie połamać, żeby to tak naciągnąć właśnie. Hmm.
Żeby to mi się wszystko tutaj całkowicie nie rozpadło. Tutaj kiedyś próbowałam ratować to jakimś prętem wbitym. Słucham panią, co to znowu? Ja tylko jak kucam, to ona zaraz do mnie podchodzi, od razu chce się miziać. Za każdym razem jak kucam, to już mam psa tutaj do miziania. Kiedyś ratowałam tą... <laughs> No Roxy, nie przeszkadzaj. No zobaczcie, jaki miziak od razu przychodzi się pomiziać, tak, pomiziać się przychodzę, tak? No. Taki miziaczek mały nasz. Ojejki, ty zaraz, zaraz mnie wywalisz. Roksiuś. <laughs> Dobra, poszła sobie. Spróbuję jeszcze raz. Ratowałam tą grządkę takim prętem wbitym, ale ona wtedy nie była prostowana i było to wbijane po prostu tylko tak sobie. Chyba nawet nie za głęboko, <laughs> skoro mogę to ręką wyciągnąć. Okej, okay. Więc to na nic się zdało. Poszukam w piwnicy teraz, może znajdę jakieś takie łaty, którymi mogłabym to zrobić, albo nie wiem, rurki jakieś niepotrzebne, które mogę tutaj wbić. No, zaraz się włączę jeszcze raz. No i super, już mi wlazły te dewastatorki tutaj. Wyjazd stąd, ale już. Wszystko zasypujecie. Poszły. Uciekaj. Więc tak, znalazłam sobie trzy takie kantówki. Znalazłam dwa takie pręty, ale te pręty to mi szkoda po to, żeby je wbijać i żeby one tutaj zostawały. Dlatego cała konstrukcja będzie się trzymała na tych kantówkach. A pręty posłużą mi do tego, żeby tutaj naprostować to, zanim będę wbijała te kantówki, żeby po prostu to w miarę prosto wyglądało. Nic, teraz zaostrzę sobie, żeby łatwiej mi się wbijało. No i przystępujemy do dzieła. No, nie chwaląc się, całkiem dobrze mi to wyszło. Z tym jednym był problem, bo tutaj niestety napotkałam sęka. Oczywiście nie sprawdziłam sobie wcześniej. Dobra, tragedii nie ma. No nic, ja będę tutaj teraz to wbijała, a wy mi będziecie mówili, czy jest prosto. Dobrze mówiliście, że prosto jest. Całkiem to ok wygląda. Teraz wbiję sobie te paliki tutaj.
No i jak? Jest prosto, prawda? W miarę. Tragedii nie ma. No jest zdecydowanie lepiej niż było. Ja jestem zadowolona z tego efektu. No i to chyba by było po prostu na tyle w tym momencie. Zasypię sobie jeszcze ziemią tę grządkę. I tak sobie pomyślałam, że chyba nie będę wcale dokładać, chyba że jeżeli już to troszeczkę tylko tej ziemi, tego obornika przekompostowanego, możemy tak to nazwać, dołożę tutaj, bo wydaje mi się, że nie warto. Ta ziemia ma tutaj tak dobrą strukturę, że nie ma co tam po prostu sobie głowy tym zawracać i dodatkowej pracy robić, tym bardziej, że tutaj raczej będą tylko po prostu jakieś kwiatki, ewentualnie jeszcze troszeczkę sałaty, czy jakiś tam rzodkiewek, nic więcej. Tak więc, moi mili, w tym odcinku to już wszystko, bo kończy mi się bateria w aparacie i tak mi się wydaje, że film nawet zaczął trochę zacinać przez to. Także musicie wybaczyć jakieś niedociągnięcia. Ja nie jestem profesjonalnym tutaj kamerzystą, <laughs> ale staram się to robić jak najlepiej potrafię. W każdym razie bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa!